Matka święta, czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Jestem złotą gwiazdką, co świeci w ciemności. Pójdźcie wszyscy ze mną do Betlejem gości. Narodziło się dzisiaj dziecina Boża, wyciąga cudne swe rączęta, tuli je Matka Panienka Święta. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasnościach promienistych brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosa wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy żółcy strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo. Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, w pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, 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 in excelsis Deo.
W żłóbku leżysz, Jezu mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo nas kochasz, Panie. Czy nie zmarszczę ci, dzieciątko, twoje rączki obie, w moich skrzydłach ciepło, ciepłe piórko pociepnę je sobie.
Czy nie zimno ci maleńkich twoje święte nóżki? Jak pozwolisz, to je trochę ogrzeję serduszkiem.
Pozwól, mały królu, że cię rozweselę, w żłóbku ci podusię mięciutką pościelę. Zaśpiewam ci, zanucę kolędę przez północy, może dłużej tu będę.
Na kolanach przed tobą złożę swoje ręce, powiem jeszcze, że kocham cię najgoręcej.
Aniołowie, dobrzy aniołowie mili, wiele żeście dzieciątku radości sprawili. Opatrzcie, jak Herod mile uśmiecha. To dla mnie radość i wielka pociecha. Zanieście ludziom tą ważną nowinę, by przyszli powitać Jezusa dziecinę.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie mili, słuchajcie nowina. Betlejem na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Pójdźcie szybko się pokłonić, szybko zabawić.
Oddajcie Jemu pokój, dary wam daje. A drogę do niego niech wam pokaże.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy roznoszą o dzieciątku nowiny.
Przyszli do nas z nieba niebiescy posłowie, wszyscy mieli korony na głowie, bo ci ludzie wiecie, obiecany Bóg narodził się na świecie.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna dzieciątko gwiazduje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć tajemnice, choć tajemnice Pana Syna rodzi, przecież On wkrótce, przecież On wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Witajcie, mili pastuszkowie, wy pierwsi z ludzi do szopki przybyli. Spójrzcie, jak się do was dziecię uśmiecha. Złóżcie swoje dobre serduszka przy żłóbeczku. Rozweselcie trochę małe dzieciąteczko.
Mali pastuszkowie, przybywamy prędko na anielskie wezwanie hołd złożyć Tobie, Panie.
Przyjmij ode mnie śmietanki garnuszek i ten maleńki cieplutki kożuszek.
My, ubogie pastuszki, przynosimy Ci trochę płótna na pieluszki. A choć teraz ciężkie czasy, to przynosimy Ci trochę kiełbasy.
Rośnij
Szczęściu i w spokoju. Wszystkim narodom daj pokój. Małe Boże dzieci i wszystkim narodom daj pokój na świecie.
Darów wielka radość, dziecina się śmiała, dobrzy ludzie z pasterzy, Bogu wielka chwała.
Idą teraz trzej królowie z dalekiej krainy i prześlicznie niosą dary dla Bożej Dzieciny.
Świata monarchowie, gdzieś się życie. Trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Monarchowie nie ma tronu i nie dziecię. A królestwo jego tronu już się w świecie szerzy. Witaj Jezu na tej ziemi, położony człowiek. Witają się królowie, kłaniają się Tobie.
Ja śpię w ciepłym łóżeczku, a ty, Bóg świata, bydlęcym żłobeczku, do ciebie, do twoja gwiazda mnie do ciebie prosto prowadziło, złotą dary ty przyniosłem dzieciątko miła.
Na sianku złożyłeś swoją świętą głowę, my mamy kołderki i poduszki puchowe. W podarku ci przyniosłem kadzidło pachnące, by się ucieszyć moje dzieci na sianku leżące.
Ciebie prezentum przynieść nie chciało, zatrzasnęło bramy, wygodnie się spało. Ode mnie wona mirra dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba przyszedł, zeszedł, aby cierpieć za nas.
O, dzięki wam trzej królowie, mój syn zleje na was płatki zdroje, szczęściem wiecznym was nagrodzi.
Teraz.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Łukasz!
Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki idą dzieci. Idą w różnych sprzątkach, niosą dary dla dzieciątka. Przy zimowe białe dróżki przedszkolaków tupią nóżki. My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, drogi Jezu, nad wszystko kochamy. A na znak, że to prawda, że kochamy szczerze, czyste serduszko składamy Ci w ofierze. Przyszliśmy do Ciebie, przyszliśmy do Ciebie, Jezuniu malutki, czekaliśmy na Ciebie, Adwent calutki. Wszystkich chcesz przytulić i smutki osłodzić. Witam Dziś witaj, nasz Jezusku drogi.
Niech spłynie do każdego dziecka uśmiech matki z dzieciątkiem, czujemy jej wielką otuchę, wielkiego szczęścia początek.
I tak kończą się jasełka, niosąc wszystkim radość wielką. Miłość się budzi, ogarnia ludzi, serce nam rozpali, żebyśmy wszyscy się kochali.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli, z narodzenia Pana się cieszyli, o naszych jasełkach rozpowiadali, coście tu dzisiaj oglądali.